W miniony weekend można było wypocząć i rozerwać się w Wiśle za pół ceny. Miasto już po raz trzeci zorganizowało akcję Wisła za połowę. Taniej było w pensjonatach i restauracjach. Akcja polega na obniżeniu przez podmioty zrzeszone w Wiślańskiej Organizacji Turystycznej cen na zadeklarowane usługi i towary o połowę. Akcja organizowana jest jesienią, gdyż Wisła w ten sposób chce wypełnić okres przed sezonem narciarskim. Centralny punkt informacyjny akcji czynny był w Centrum Informacji Turystycznej przy Placu Hoffa. Informacje dotyczące imprez przyjeżdżający do Wisły otrzymywali także w miejscu zakwaterowania. W dniach od 4 do 6 listopada aż 71 podmiotów zrzeszonych w Wiślańskiej Organizacji Turystycznej zaoferowało swoje usługi za kwoty obniżone o 50%. Turyści nie tylko korzystali ze zniżek w obiektach noclegowych i restauracjach, ale również z atrakcji turystycznych, które obniżyły ceny wstępu. Rekordową popularnością cieszyły się m.in. skocznia narciarska imienia Adama Małysza czy kolej linowa na Stożku. Nie brakowało również chętnych do odwiedzenia Muzeum Beskidzkiego. Spora grupa osób skorzystała także z atrakcji sportowych oferowanych przez wiślańskie firmy. Akcji towarzyszyło wiele ciekawych imprez. Gra terenowa, zdobądź Wisłę za połowę, bardzo udane warsztaty rowerowe, sprzedaż ciast na rynku, spotkania z piosenką turystyczną i poezją śpiewaną. Organizowane były także wycieczki z przewodnikiem. Podsumowując, w miniony weekend Wisłę odwiedziły tłumy turystów.
Skorzystaliśmy z Muzeum Adama Małysza. Za pół ceny wprawdzie to tam nie jest za drogie, ale zapraszamy.
Bardzo się podobało.
Na razie był Małysz, ale jeszcze idziemy
Teraz do jakiejś knajpki za pół ceny.
do klubu Olimpijczyka, do Hanki i tego tam, tego karczmy obok Gołębiewskiego też za pół ceny dają zjeść.
Coś zjemy na kolację.
Zapraszamy.
Zobaczymy, co będzie dobre.
Dobranoc.
Dziękujemy, dobranoc.
Akcja zakończyła się sukcesem. Jak zapowiadają organizatorzy, zostanie ona zorganizowana ponownie z jeszcze większą ilością atrakcji. Ale i tak wszyscy wiemy, że Wisłę warto odwiedzić zawsze.